Cześć! Dzisiaj zapraszam na sylwestrowe Get Ready With Me. Nawet jeżeli spędzacie ten wieczór w domowym zaciszu przed telewizorem, to jest to okazja, żeby się wystroić, pomalować, zrobić fryzurę. Także zapraszam! Ja dzisiaj wyjątkowo zaczynam od włosów, które podczas makijażu same się będą robiły. Nawinę je na grube wałki, które dodadzą moim włosom objętości, ale najpierw lekko je zwilżę i dodam troszeczkę pianki, która jeszcze doda objętości i pomoże lepiej włosom się ułożyć. Wszystkie włosy nawijam na grube wałki, tak jak mówię, nie będzie loków, ale będzie objętość i fryzura po prostu sama się ułoży. A dodatkowo łatwo mi będzie zrobić makijaż, bo włosy nie będą mi przeszkadzały. Zaczynam od bazy, no bo przecież mój makijaż ma wytrwać wyjątkowo długo. I tutaj dzisiaj używam produktu ze Smashboxa Photo Finish Foundation Primer. Po nałożeniu bazy na powieki, którą dzisiaj stanowi Maybelline Color Tattoo w kolorze Pink Gold, będę nakładać na całą powiekę jasny, połyskujący cień, tak żeby lepiej wykonywało mi się dalsze blendowanie. Następnie sięgam po ciemny cień z drobinkami z paletki Naked 3 i nakładam go w załamanie. Dzisiaj nie boję się ciemnych kolorów, bo przecież okazja jest wyjątkowa. W zewnętrzny kącik nakładam ciemny fioletowy cień z paletki Glambox. Następnie na taką okazję potrzebuję błysku, więc sięgam po bardzo błyszczącą paletkę z Too Faced, a w niej po srebrny, bardzo, bardzo błyszczący cień. I żeby jeszcze spotęgować ten efekt błyszczenia i wywołać efekt wow, nakładam go na mokro. Wtedy błyszczy się mocno i tworzy taką ciekawą taflę. Następnie górne krawędzie wyrównam przy pomocy waniliowego jasnego cienia. Użyję dzisiaj podkładu Studio Skin ze Smashboxa i nałożę go na twarz przy pomocy gąbeczki. Korektor, jaki dzisiaj wyląduje pod moimi oczami, to Born This Way z Too Faced.
Żeby troszeczkę wykonturować twarz już przy korektorze, no bo dzisiaj konturowanie może być mocne, użyję sobie korektora z Art Deco, bardzo jasnego, który troszeczkę już pomoże mi w konturowaniu. Następnie przypudruję wszystko bardzo trwałym i bardzo matującym pudrem z Urban Decay. Teraz mogę już przejść do malowania dolnej powieki i tutaj użyję sobie cienia, którego używałam jako pierwszego, czyli tego z paletki Naked 3. I nim pomaluję zewnętrzną część dolnej powieki. A wewnętrzną część pomaluję tym przepięknym, błyszczącym, srebrnym cieniem. A teraz cielista kredka na linię wodną, tak żeby optycznie otworzyć oko. Mogę przejść do konturowania i tutaj użyję sobie bronzera 505 Inglota. Jak widać, ma już małą dziurkę. Konturuję czoło i policzki. Róż, który dzisiaj użyję, będzie z Golden Rose i jest to Terracotta Blush On w kolorze 02. No i rozświetlacz na taką okazję oczywiście najbardziej świecący, czyli Becca. Przechodzę do brwi i te dzisiaj pomaluję pomadą z Inglota. Mogą być dziś troszeczkę mocniejsze, mogą być bardziej wyrysowane, bo makijaż oka też jest bardzo ciemny. Następnie rzęsy wytuszuję je lekko maskarą z Marca Jacobsa. Dlaczego lekko? Dlatego, że będę nakładać sztuczne rzęsy. Sztuczne rzęsy nałożone, można więc pomalować usta i dzisiaj użyję produktu z NYXa w kolorze 04. Makijaż gotowy, więc można pozbyć się wałków z głowy. Żeby dodać dodatkowej objętości, spsikuję włosy lakierem u nasady. Teraz już naprawdę wszystko gotowe.
Moja stylizacja nie jest zbyt wymagająca, jak widzicie, bluza dresowa, spodnie dresowe i wygodne, miękkie kapcie, bo ja swojego sylwestra spędzam w domu. A Wam życzę szampańskiej zabawy, czy to przed telewizorem, czy to w łóżku, czy to w pracy, czy na imprezę. Bawcie się dobrze i szczęśliwego nowego roku!